Jest już godzina przed 9, więc jest to dość nietypowa pora, jeśli chodzi o mnie i o jedzenie śniadań, ponieważ przed weganizmem jadłam te śniadania bardzo, bardzo wcześnie, dużo wcześniej niż w tej chwili, ale po prostu nie byłam głodna, więc też nie widziałam sensu jedzenia śniadania wcześniej. Jestem w tej chwili też już po treningu, dzisiaj były interwały, no i teraz właśnie zabieram się za jedzenie swojego śniadania. I na śniadanie zrobiłam sobie taką właśnie sałatkę owocową. Jakoś nie za bardzo przepadam za szejkami, zresztą nie chcę też tutaj blendera od rana włączać i budzić moje współlokatorki. A tak jak mówię, też nie przepadam za bardzo za szejkami, więc wolę sobie robić takie sałatki. I mamy tutaj jakieś 3 jabłka, 3 banany i jeszcze trochę winogron ciemnych. Wszystko dodatkowo z wierzchu posypałam cynamonem i ciemnym gorzkim kakao. I tutaj właśnie jeśli chodzi o kakao, to mam do Was takie małe pytanie. Dużo widziałam już wegańskich foodbooków, natomiast nigdzie w żadnym foodbooku nie widziałam, żeby ktokolwiek jadł ciemne, gorzkie kakao. Nie wiem, czy to jest kwestia tylko i wyłącznie tego, że kakao jest bardziej białkowo-tłuszczowe, a karob, który najczęściej widuję właśnie w wegańskich foodbookach, jest bardziej węglowodanowy. Czy to jest może kwestia też czegoś jeszcze innego? Jeśli macie jakąś wiedzę na ten temat, to koniecznie dajcie mi znać, bo nie wiem, może ja Wam tutaj z uśmiechem na twarzy pokazuję to kakao ciągle, a tak naprawdę kakao wcale nie jest wegańskie, więc dajcie znać, jak to właśnie jest. Dobra, więc zabieram się za jedzenie. Moim dzisiejszym drugim posiłkiem jest talerz takiego oto bigosu. I co jest ciekawe w tym bigosie, to to, że on nie jest robiony na bazie zwykłej kapusty, tylko na bazie kapusty pekińskiej, oczywiście z dodatkiem kwaszonej kapusty. Mamy też tutaj koncentrat pomidorowy, są pieczarki, trochę marchewki, no i żeby był trochę gęstszy, żeby to nie była taka sama woda, to zrobiłam zasmażkę na bazie mąki i oleju rzepakowego. No i takie właśnie coś mi tutaj wyszło. Bigos jest przepyszny, ja osobiście go uwielbiam. Kolejnym moim dzisiejszym posiłkiem jest taka oto ogromniasta sałatka owocowa. Sałatka składa się z jabłek, z bananów i z truskawek. Dodatkowo posypałam wszystko cynamonem i ciemnym, gorzkim kakao. Jestem ciekawa, ile czasu zajmie mi zjedzenie tej sałatki, bo ona jest naprawdę przeogromna. Ale jest to posiłek przeduczelniany, więc on musi być duży. A tak wygląda moja dzisiejsza nie raw till fourowa kolacja. Wróciłam właśnie z uczelni i mam zamiar sobie zjeść taką oto kolację. Ja mówiłam Wam, że będę się starała trzymać tych zasad Raw Till 4, natomiast kompletnie mi one dzisiaj nie są na rękę.
Więc taka oto kolacja przede mną. I dzisiaj na kolację mam coś takiego, co miało być fasolką po bretońsku, natomiast nie wiem, czy można to tak nazwać. Może raczej jest to taki gulasz, zupa, której głównym składnikiem jest fasola biała o wdzięcznej nazwie Piękny Jaś. Jest tutaj też dużo pasaty pomidorowej, mamy też kukurydzę i pieczarki. No i takie właśnie coś mi z tego wyszło. Dalej mamy tutaj miskę sałatki. Jest to sałatka wykonana z sałaty lodowej, masłowej i szpinaku. No i mamy tutaj jeszcze kukurydzę, szczypiorek i olej rzepakowy. Że to by było na tyle. Ja zabieram się za jedzenie. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy jadłospis się Wam spodobał. Dajcie mi koniecznie o tym znać. No i nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę. Trzymajcie się cieplutko i ja się zabieram za jedzenie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!